Wielkanoc zbliża się do nas wielkimi krokami, dlatego za chwilkę pokażę Ci, jak w prosty, szybki, a przede wszystkim naturalny sposób pofarbować jajka. To jest dziecinnie proste i jestem pewna, że w Twoim domu na wyciągnięcie ręki masz wszystkie potrzebne do tego składniki.
Na początek załóż ochronne rękawiczki, żeby się nie zabarwiły Twoje dłonie. Delikatnie zdejmij łupinki z kilku czerwonych i białych cebul. Tak naprawdę im więcej łupinek, tym lepiej. Umieść je w garnuszku, włóż delikatnie jajka i zalej wszystko całą szklanką wody. Gotuj przez 15 minut. Następnie przygotuj kolejny garnuszek z wodą i dodaj całe opakowanie kurkumy. Dokładnie wymieszaj, włóż delikatnie jajka i tak samo gotuj przez około 15 minut. Do kolejnego garnuszka wlej całą szklankę wody, wsyp całą kopiastą łyżeczkę kawy i włóż znów delikatnie jajka. Gotuj przez kolejne 15 minut. Odstawiłam garnki na bok, tak żeby jajka się moczyły przez kolejne 30 minut. Dzięki temu nabrały intensywnej barwy. Tak wyglądają jajka po czerwonej cebuli. Teraz wyjmuję po roztworze z kurkumy i ostatnie będę wyjmować po roztworze z kawy. Teraz trzeba jajka osuszyć delikatnie i zobaczysz, że są matowe, ale jest łatwy sposób na to, żeby nadać im połysku. Wystarczy namoczyć papierowy ręcznik w odrobinie oleju i delikatnie pocierać jajka. Jajeczka wielkanocne będą pięknie się błyszczały. Właśnie tak. To jest po czerwonej cebuli, tak teraz wygląda po kurkumie i ostatnie zafarbowane w kawie. Jajka możesz zabarwić również za pomocą innych naturalnych składników. Szpinak, marchewka, burak, czerwona kapusta. Tak naprawdę jest wiele możliwości.
No i mamy nasze jajka pofarbowane w naturalny sposób. Jajka farbowane w czerwonej i białej cebuli wychodzą bardzo intensywnego koloru. Jajka farbowane w kurkumie mają piękny, żółciutki kolor, natomiast moim ulubionym sposobem jest farbowanie jajek w kawie, kiedy wychodzi taki naturalny gradient. Na czubku są troszeczkę jaśniejsze, na spodzie są ciemniejsze. Daj znać w komentarzu, który Twój sposób jest ulubiony, a ja już teraz życzę Ci wesołych świąt wielkanocnych.
Jeżeli chcesz być na bieżąco z filmikami, zasubskrybuj kanał.